Peletonu i zaraz to wszystko zacznie się naciągać. Znowu między pierwszym uciekającym a ostatnim z peletonu będzie kilkaset metrów różnicy. No i zacznie się wspinaczka pod Mirador. osiem kilometrów, dwieście metrów. W tym momencie mijają punkt przewyższenia i zaczynają pędzić Kirienka, Andersen, De Marchi i Gautier.
Wspaniała polska jazda polskich zawodników. Michał Gałaś dał taką ostatnią mocną zmianę, wyciągnął Michała Kwiatkowskiego do przodu i został już gdzieś tam y, z tyłu.
Wczoraj cieszyliśmy się z występu naszych pań. Kasia Niewiadoma i jej ekipa, jej pomocniczki były doskonale ustawione.
Kwiat.
Też do ostatnich metrów tak to wyglądało, ale gdzieś tam medal uciekł.
Jest, jest, nasz.
Teraz Michał Kwiatkowski pokonuje.
Ależ on zjeżdża fenomenalnie.
Pokonuje te zakręty, pewny siebie, odjeżdża na te kilka
Odjeżdża.
Co robi Michał, jak zacznie z przewagą ostatnie El Miradory, przecież tak się czuje doskonale, nikt go nie dogoni.
metrów.
Niesamowicie, niesamowicie. Jest to duże ryzyko, duże niebezpieczeństwo.
Ależ aż mi się gorąco robi.
Fantastycznie, fantastyczna jazda Michała. Podjął tą próbę właśnie najbardziej trudno, to co też mówiłem, że technika, technika, absolutna jego wspaniała technika.
Uwaga, kamera, pokażmy peleton, pokażmy peleton.
Niech tylko, niech tylko dobrze pokona ten zakręt, który w tej chwili robią uciekinierza, więc wjazd na tam, a już będziemy spokojniejsi. Tutaj jest bardzo niebezpiecznie, tutaj czasami bywa ślisko, tutaj jest przede wszystkim mokro. Wjeżdża Michał Kwiatkowski na tamę.
Nie, Michał już jest za
Pojechał.
Jest bardzo dobrze, siedem sekund straty, patrzy się za siebie, patrzy, jak układa się peleton, czy ktoś go goni.
tamą, Michał pięknie, ależ jedzie Polak.
Nikt nie ruszył za Kwiatkowskim, sześć kilometrów, dziewięćset metrów.
Niesamowite.
Jeszcze mknij, Michał. Jeszcze masz do pokonania tylko kilkanaście mil, kilometrów, kilkanaście minut.
Tak już, już za chwileczkę Michał zacznie podjeżdżać pod El Mirador, ale fenomenalnie zjechał tutaj bez wysiłku i teraz z przewagą zacznie ostatni podjazd. Za chwilę zobaczy przecież te flagi.
Jaką ma przewagę wielką. Doleciał do...
Już jest włożył, już dojechał, <laughs> ależ niesamowicie Michał.
Jest już przy czwórce, ależ on jest mocny, ależ ma zapas sił.
Wow!
Ta spokojna mina nas o tym przekonywała. Patrzy się De Marchi, patrzy Kirienka.
Zdziwieni wszyscy.
Niedowierzanie, Kirienka...
Nie patrz na nich, nie patrz na nich, Michał, załamany teraz De Marchi. On wie, kto do nich dojechał. Wie, że peleton odpuścił Michała Kwiatkowskiego. Mknął teraz za nim goniący, mknął Hiszpanię. Nie patrz się, Michał, na De Marchiego, na Kirienkę. Jedź swoje, odjedź od tych czterech uciekinierów.
Ależ Michał zjechał fenomenalnie, no zabrakło słów, na razie Michał czeka. Jak profesor, on czeka na, na ten najtrudniejszy moment. Nie, tutaj nie zaatakował, kiedy jeszcze był spory kawałek, z tyłu goni Hiszpan, ale w ogóle się nie zbliża.
Teraz, teraz rusza, teraz wyjeżdża, sześć kilometrów, sześć kilometrów do mety.
I Michał lewą stroną wychodzi, tak, przy tych białych, czerwonych flagach.
Dawaj, Michał, ile tylko masz sił. Rozpoczyna się El Mirador. To będzie wspinaczka gdzieś dwukilometrowa, a później zaczną się zjazdy. I Michał Kwiatkowski na prowadzeniu.
Michał!
Dawaj, Michał, ile tylko masz sił. Nie patrz się już za plecy, a mknij przed siebie do Ponferrady. Niech to będzie złota Ponferrada.
Do...
Niesamowity Michał Kwiatkowski, no co on wyprawia, zjechał przecież fenomenalnie, jak tutaj wjedzie na szczyt El Mirador, wystarczy mu jedna, dwie, trzy sekundy na tym zjeździe, przecież on z powrotem wszystkim odjedzie i dojedzie sama.
Zostawił Andersona, zostawił...
Duńczyk nie wytrzymuje, nie wytrzymuje Kirienka, nie wytrzymał Demarki, teraz Michał Kwiatkowski i teraz właśnie będzie przyjeżdżał obok tych polskich flag, polskich kibiców.
Dem... Michał jedzie po mistrza świata!
To jest coś niesamowitego, co wyprawia.
Nikt z grupy nie rusza, nikt z peletonu. Żaden Hiszpan na razie nie ma siły, aby gonić Polaka. Teraz, teraz rusza.
Maciek Paterski z przodu jedzie.
Maciej Paterski jest z przodu.
Wszystko kontroluje.
Teraz ruszają Hiszpanie, ruszają Belgowie, ale Michał ma przewagę, patrzy za plecy. Zagrzewany tutaj przez biało-czerwonych kibiców.
Biało-czerwoni.
pięć kilometrów czterysta metrów. Zostało mu jeszcze około jednego kilometra do szczytu El Mirador, a później już tylko z góry do Ponferrady. Dawaj, Michał, ile tylko masz sił. Jeszcze trochę, jeszcze kilka kilometrów i ten sen się ziści. Jeszcze pięć kilometrów odliczamy, ściskamy kciuki, ależ znakomita jazda dzisiaj biało-czerwonych.
Jest Maciek Paterski, jest Maciek Paterski. Skąd on ma jeszcze siłę, żeby być tu w peletonie? Jakby chciał mu pomóc, jakby chciał przytrzymać za siodełko tych innych zawodników. Fantastycznie, Michał jedzie po mistrza świata.
Ależ tam, tam w peletonie są po prostu wszyscy bezradni. Hiszpanie nie wiedzą, co mają robić. Włosi są bezradni, Francuzi, Holendrzy, Australijczycy. Nie ma nikogo, nie ma Niemców.
Purito Rodriguez atakuje.
Teraz dopiero, teraz dopiero Purito, ale przecież to już jest zdecydowanie za późno. Michał już jest chyba na szczycie, a na zjeździe przecież Michała nikt nie jest w stanie dogonić.
Ale mocny atak Rodriguez.
Joaquim Rodriguez teraz mocno zerwał się z siodełka, ma siły, dogonił już Andersena, przegonił Demarchiego, a więc ma jeszcze pokład sił Rodriguez, to co mówiłeś, Darek, że on także wyglądał na bardzo świeżego i bardzo mocnego.
Filip Gilbert za nim goni.
cztery kilometry dziewięćset metrów, jeszcze może dwieście trzysta metrów do szczytu, jeszcze do tego niebieskiego balonu, a później zaczną się zjazdy. Na zjazdach będzie ciężko dogonić Kwiatkowskiego.
Czemu nie pokazują Polaka? Czemu Gilbert?
Filip Gilbert także się zerwał, ale gdzie jest Kwiatek? Jest Michał Kwiatkowski.
Ma przewagę, ma
To jest skrót
Będzie zjeżdżał z przewagą.
przewagę.
kamery, to jest skrót kamery.
Najważniejsze, żeby zaczął zjazd.
Dawaj, Michał, dawaj, nie, daj się dogonić. Ma przewagę kilkunastu sekund. Michał jest na szczycie. Zobaczmy.
Kolejny atak
cztery,
Valverde,
Purito.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Simon Gerrans, jest Gilbert, ale to jest przewaga.
Jest przewaga, jest przewaga.
jedenaście. Jest dziewięć sekund przewagi.
Najważniejsze.
No i teraz zjeżdżaj, zjeżdżaj bezpiecznie, oby ten asfalt był suchy, oby tam można było złapać przyczepność.
Ależ emocje, co się teraz pewnie dzieje przed wszystkimi telewizorami w całej Polsce. Nie wiadomo, co powiedzieć. Michał Kwiatkowski jest fenomenalny. Co się musi dziać teraz w Chełmży, w Toruniu, wszędzie, we wszystkich, w całej Polsce. Wszyscy trzymamy kciuki o szczęśliwy zjazd Michała Kwiatkowskiego. Proszę zobaczyć, co on wyprawia.
Nie dogonią go, nie dogonią.
Michał Kwiatkowski jest fenomenalny.
Jeszcze poprawia, jeszcze poprawia, jeszcze kręci. Numer dziewięćdziesiąt jeden na plecach.
Cztery do mety, cztery kilometry.
Michał, jest sucho, jest w miarę bezpiecznie. Można tutaj jechać bardzo ryzykownie. trzy kilometry dziewięćset Metrów do mety, siedem sekund pędzą jeszcze Australijczyk, Belg, Hiszpan i ten niezmęczony Duńczyk.
Ale mocni kolarze jadą za nim, bardzo mocni kolarze go teraz gonią.
Tak, Filip Gilbert, Valverde, Simon Gerrans, cała tutaj sama śmietanka, czołówka światowa, ale oni wszyscy przecież nie mają szans do Michała Kwiatkowskiego. Michał Kwiatkowski już im odjechał, już jest z przodu. Pokażmy Polaka, jaka jest ta różnica? osiem sekund widzimy, osiem sekund przewagi Michała Kwiatkowskiego. Teraz pociąga Alejandro Valverde, jest Michał Kwiatkowski, jest Michał Kwiatkowski, Polska, widzimy ten napis Polska i to jest Michał, to jest Polak, walczy o złoty medal zawodowych mistrzostw świata, samotnie dojeżdża do mety.
Jeszcze kilka zakrętów, jeszcze do wjazdu do Ponferrady zostało troszeczkę.
To ćwiczył, ćwiczył na poprzednich rundach.
Powtórz to, co sobie ćwiczyłeś. Wiesz dobrze, jaka jest, jaki jest najlepszy tor, aby wjechać bezpiecznie na te ronda w Ponferradzie. Wiesz dobrze, a tutaj się zaczyna szakowanie. Żaden z nich nie jest pewny. Oni się patrzą na siebie. Oni nie są wcale zdecydowani, kto tutaj ma ruszyć ostrzej. Michał, spokojnie, jedźcie tak jak należy, żeby wjechać do Ponferrady jako pierwszy. Jeszcze może został mu kilometr z groszami. Ma osiem sekund cały czas przewagi. Ucieczka samotna biało-czerwonego. Ależ to fantastycznie wygląda. Niech jeszcze utrzyma te kilka sekund przewagi, a jestem pewien, że w Ponferradzie nikt go nie dogoni.
Nie, tutaj teraz Filip Gilbert robi co może. Jest Alejandro Valverde, jest Gallopin, jest Simon Gerrans. Przecież to wszyscy kolarze, których się tutaj wymieniało jako faworytów. I Michał Kwiatkowski.
Uwaga na ten zakręt.
Spójrzmy, jak pokona ten zakręt.
Uwaga, zwolnił, trochę,
Jak on to pokona.
Świetnie, świetnie.
Pięknie, pięknie, pięknie!
trochę złożył się na prawo.
Michał tutaj jeszcze nadrabia.
Jeszcze ma przewagę, siedem sekund, no i to co najgorsze za nim. Pędzi Purito Rodriguez, Filip Gilbert, ale przecież Belg już ma Mistrzostwo Świata. Niech on pozwoli teraz Michałowi Kwiatkowskiemu. Dawaj Michał, jeszcze, jeszcze kilka pociągnięć, jeszcze tysiąc sześćset metrów, jeszcze tysiąc pięćset na liczniku. Wciąż siedem sekund przewagi. Dasz radę Michał, dasz radę, gdzie jest Polak? Nie pokazujcie nam Belga, my chcemy oglądać Michała Kwiatkowskiego.
Tak, Gilbert robi co może, jest tam jeszcze Avermaet, Tony Gallopin, Valverde, ale oni wszyscy, tutaj teraz się zaczęła współpraca, ale Michał Kwiatkowski już tam pewnie widzi, już minął pewnie ten, minął już ostatni kilometr.
Pięć sekund, pięć sekund, zmniejszyła się przewaga Michała.
pięć sekund i tysiąc dwieście metrów.
Ale to jest pewnie okłamanie, to jest okłamanie, Michał już dojeżdża do mety.
Cały czas Michał jest wreszcie biało-czerwony. Dawaj Michał, tysiąc dwieście metrów, jeszcze trochę, jeszcze kilka pociągnięć.
Jest, jest, Michał, jeszcze trochę! Musisz, Michał!
Pędzi za nim Filip Gilbert, tysiąc sto metrów, może jeszcze jeden kilometr. Dawaj Michał, jesteś zmęczony, ale dasz radę. Kręci głową Filip Gilbert, on wykonuje największą pracę.
On już nie może, pracuje dla... Tak, i on pracuje.
Zanim, zanim Francuz, zanim Duńczyk, jeszcze zakręt, jeszcze będzie pięćset metrów do mety. Śmiało Michał, dasz radę, musisz to pokonać.
Ciężko, ciężko będzie, Gilbert robi co może.
Filip Gilbert pracuje tutaj dla Val Avermaeta.
Valverde gdzieś się czai, nie, niedobra sytuacja.
Ale Michał już jest chyba na mecie, bo to już jest pięćset metrów, a Michał jest z przodu. Gdzie jest?
Dlaczego nie
Nie, jeszcze.
Jest, jest, jest!
pokazują? Dawaj Michał!
Michał, Michał,
Michał,
Będziesz
Michał,
Michał,
mistrzem! Będziesz
Michał, Michał,
Michał, Michał,
mistrzem!
Michał,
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 musisz,
Michał,
Michał!
Michał,
Michał,
Mistrz, mistrz,
Michał, musisz,
Michał, dawaj, dawaj, dawaj!
mistrz!
Michał,
Będzie
Michał,
Michał,
mistrzem!
Michał, Michał,
Jest, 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 jest,
Jest! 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 trzysta!
Mistrz świata, mistrz
dwieście!
Michał, jeszcze
świata! Michał!
dwieście!
Michał,
Jeszcze!
dwieście!
złoty
Jeszcze!
dwieście metrów!
medal,
Dawaj Michał,
sto
złoty
mistrz świata
metrów!
medal,
elita!
Jest mistrzem!
Michał,
Magnifique!
Jest mistrzem!
Michał nie wierzy, jest
Do
Jest
mistrzem
góry!
mistrzem!
świata,
Jest
Dawaj Michał, jest!
jest Michał Kwiatkowski, jest mistrzem świata, Michał, nie, Michał,
mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem świata! Michał Kwiatkowski! Michał Kwiatkowski, mistrzem świata!
wow, jest, jest, jest,
Brawo! Brawo, Michał! Brawo, Michał!
Brawo
Maciej
Zrobiłeś to po
Maciej!
Patera, piękna praca, piękna praca.
mistrzowsku! Coś nieprawdopodobnego! Michał Kwiatkowski, pierwszym zawodowym mistrzem świata!
Nie,
Tyle lat czekaliśmy na to i biało-czerwony jest wreszcie, czeka na swoich kolegów, czeka na Paterskiego, czeka na Gołasia, on nie może uwierzyć.
coś niesamowitego, nie wierzy. Szok!
Marek
Jestem mistrzem
Jest Marek Sawicki!
Sawicki!
Marek Sawicki!
świata!
Jest!
Jestem mistrzem świata!
Mamy mistrza świata!
Jesteś mistrzem świata!
Mamy!
Michał Kwiatkowski, dwa tysiące czternaście, mistrz świata, coś nieprawdopodobnego. Pędzą Polacy, pędzą pozostali.
Co się dzieje? Szał! Szał!
Maciej Paterski, ściskają się teraz.
<laughs> Pięknie, pięknie!
Masz mistrza świata, Michale!
Piękna jazda polskiej drużyny od samego startu, konsekwentna na Michała.
Ale szał, szał!
Absolutnie znakomicie wyczucie wyścigu Michała.
Co się dzieje?
Nie wychodził.
Marek Sawicki broni tutaj Michała, bo przecież go, bo zaraz go wszyscy tutaj stratują, uduszą.
To. Broń, broń go!
Dajcie złapać oddech naszemu mistrzowi świata.
Coś nieprawdopodobnego, ale wymieńmy, to jest mistrzostwo świata dla całej tej ekipy.
Obro...
Piotr Wadecki ich przygotował, wybrał, on pokierował.
Prowadzili od początku.
Bodnar, Gołaś, Huzarski, Matysiak, Niemiec, Paterski, Podlaski, Poljański i król, król Michał Kwiatkowski.
Co się... Marek Sawicki, Krzysiu Ciesielski tutaj, oni podawali bidony, oni tutaj masowali nogi Michała i wymasowali. Michał został mistrzem świata. Cieszą się koledzy, koledzy z Omegi Farmy Quickstep.
Belgowie, Belgowie przychodzą do niego, gratuluję.
Tom Boonen, Tom Boonen, gratuluję.
Zobaczcie jeszcze raz, Michał Kwiatkowski, Michał Kwiatkowski uciekał, dogonił tą grupę Duńczyka i
To było piękne.
Nie wierzę.
pozostałych. Zobaczcie, już prawie zero na godzinę, już prawie stał w miejscu, ale on był pewny, ucałował biało-czerwone barwy, ucałował orzełka, jest mistrzem świata, fenomenalny.
Mistrz świata! Całuję orzełek. Nawet my już nawet nie patrzymy, kto był drugi, kto był trzeci. To nas w ogóle nie interesuje.
Nieważne, to jest nieważne.
Mamy mistrza świata. Michał Kwiatkowski jest mistrzem świata zawodowców. Coś niesamowitego. Cały wyścig pojechany pięknie, pięknie. Polacy wyszli od razu na początku. Oni dyktowali tempo. Niektórzy mówili, a po co Polacy? Mówiliśmy, bo Michał jechał w komfortowej sytuacji. Cały czas nasi go ochraniali. Michał nie tracił sił. Cały czas był z przodu, nie na tej gumie, na tej sprężynie. Jak Włosi, jak Hiszpanie się tam z tyłu męczyli. I to po tych siedmiu godzinach na dwieście pięćdziesiątym kilometrze zaprocentowało. Pięknie, gratulacje dla polskiej reprezentacji, wspaniała jazda i Michał Kwiatkowski jest mistrzem świata.
A niech tam drugi Australijczyk, trzeci Hiszpan, ale to Polak dzisiaj był najlepszy. Naj... To jest profesor.
Potwierdził to, że jego smykałka do kolarstwa dzisiaj była naprawdę do, do końca. Wytrzymał te ciśnienie, nie angażował się w, w żadne odjazdy, czekał na końcówkę i co jest istotne, odjechał na zjeździe, odjechał. Wszyscy się na niego patrzyli, każdy wiedział, że trzeba zjeżdżać szybko, nikt nie był w stanie utrzymać jego koło na zjeździe. Potem momentalnie, jak dojechał do ucieczki, Kirienka za głowę się łapał. Skąd on się tu znalazł?
Coś nieprawdopodobnego.
Proszę zobaczyć, przeżyjmy to jeszcze raz w zwolnionym tempie. Michał Kwiatkowski,
Coś
Z zapasem.
spójrzmy mu w oczy, spójrzmy mu w oczy, on nie dowierza.
niesamowitego.
Proszę, szczęśliwy.
Ta pewna twarz, ta spokojna twarz człowieka, który przejechał dwieście pięćdziesiąt cztery kilometry, a miał jeszcze zapas sił, żeby na tych ostatnich metrach wyprzedzić całą światową czołówkę. Jest biało-czerwone barwy, wycałował orzełka z uniesionymi rękoma, szczęśliwy, pewny wykonanej fantastycznej roboty. Michał Kwiatkowski mistrzem świata.
Tak, to jest fenomenalne. Kolarz z Chełmży. Przypomnijmy, jego pierwsi trenerzy, kiedy prowadzili go w Pacyfiku Toruń. Po kolei Wiesław Młodziankiewicz, Zbigniew Barcikowski, następnie Marcin Miętki, Tomasz Owsian, Leszek Krzyczkowski, cały sztab, sztab szkoleniowy i teraz w Omedze Farmie Quickstep. Wspaniała kariera, a przecież on jest jeszcze bardzo młody, dwudziestoczteroletni zawodnik, tyle zwycięstw, tyle pięknych rezultatów, no i jest mistrz świata.
Simon Gerrans z srebrnym medalem, Alejandro Valverde z brązowym. Szykowali się Hiszpanie, przygotowywali Valverde, nie udało się w zeszłym roku, no to miał w tym roku. Cancellara dopiero jedenasty, ale nic z tego, nie dał rady Valverde, bo lepszy od niego był Michał Kwiatkowski. Maciej Paterski, siedemnaste miejsce, ależ fenomenalna robota.
Pięknie.
Chwalimy wszystkich Polaków, ale to, co zrobił Paterski na ostatnich dwóch rundach, to było swoiste mistrzostwo świata.
Przypomnijmy jeszcze skład naszej reprezentacji, naszych złotych chłopaków, Maciej Bodnar, Michał Gołaś, Bartosz Huzarski, Bartłomiej Matysiak, Przemysław Niemiec, Maciej Paterski, Michał Podlaski, Paweł Poljański i Michał Kwiatkowski, mistrz świata zawodowy.